Jestem właśnie w trakcie budowy takiego oto domku na narzędzia ogrodowe z przystawką na drewno do kominka. Postanowiłem użyć do tego celu drewna ze starych, nie nadających się do użytku palet. Palety należy rozbić na poszczególne elementy, a następnie usunąć z nich wszystkie gwoździe, których są setki. No może jedna setka. Przycinam deski na odpowiednią długość i szerokość, pozostawiając tymczasowy bałagan, ale trociny zostaną prawdopodobnie wykorzystane w ogrodzie do wzbogacania gleby czy ochrony roślin lub kompostowania. Wszystkie inne drewniane odpady trafią do kominka lub jesiennego ogniska. Jak widać, budowa trwa i myślę, że zastosowane materiały z odzysku spełnią swoją rolę. W kolejnej części przedstawię drugi etap budowy, a mianowicie konstrukcję dachu i pokrycie gontem.